Witam Państwa serdecznie w kolejnym filmie poświęconym analityce internetowej. Dzisiaj porozmawiamy o podstawowych wskaźnikach wykorzystywanych w naszej codziennej pracy. Zaczynajmy. Dzisiaj omówimy sobie najważniejsze wskaźniki, które występują w narzędziach analitycznych i to zarówno w Google Analytics, ale możecie się z nimi spotkać również w innych platformach reklamowych, takich jak Google Ads czy Facebook Ads. I to będzie taki wstęp do analizy danych. W kolejnych materiałach już przeklikamy się przez raporty i pokażę Wam te wskaźniki jakby w praktyce, czyli jak to, co dzisiaj omówimy, zastosować przy analizowaniu danych. Nie będę omawiał wszystkich wskaźników, bo ich jest bardzo wiele, także jeśli ktoś jest na takim poziomie bardzo początkującym i pierwszy raz na przykład słyszy o analityce czy o Analytics, to odsyłam do Skills Shop Google'a, dam Wam link, tam są takie materiały szkoleniowe dla osób z taką podstawową wiedzą, też bardzo fajnie przedstawione w formie takiej interaktywnej razem z materiałami wideo czy przykładowymi takimi ćwiczeniami. Także przechodząc do najważniejszych pojęć, jakie występują w tych naszych systemach, to należy odpowiedzieć sobie na pytanie, czym różni się sesja od kliknięcia, kim jest użytkownik i odsłona, ponieważ z tym się spotykamy cały czas w obszarach tych analitycznych i każde z narzędzi, które udostępnia nam swoje właśnie te narzędzia analityczne, ma z tym pewien problem, a konkretnie problem pojawia się troszkę z użytkownikami, ponieważ użytkownik może korzystać z różnych narzędzi czy z różnych urządzeń do przeglądania internetu. Ale załóżmy, że ja jestem teraz użytkownikiem, tak? Wchodzę na stronę internetową i jestem na jakiejś konkretnej zakładce tej strony internetowej, czyli w danym momencie ten system widzi mnie jako użytkownika, wywołałem sesję, czyli wywołałem jakby kod strony na jednej z zakładek danej domeny. I jeśli ja nic nie będę robił przez określony czas, to mi ta sesja się jakby zresetuje. I ten czas ustawiamy w Analyticsie, to pokazywałem na poprzednim szkoleniu z Wami. Tam były takie ustawienia jakby czasu trwania sesji. I ten czas powiedzmy jest ustawiony na pół godziny, czyli jeśli ja będę pół godziny w bezruchu, to mi system zresetuje sesję. I jeśli ja wrócę na tą stronę ponownie, to mi on da jakby nową sesję. I ja tam powiedzmy jak będę wykonywał jakieś akcje, czyli odświeżał jakby stronę, jeszcze raz będą wysyłane informacje do Google Analytics, no to będą jakby nabijane kolejne odsłony. I Powiedzmy, że ten schemat, który tutaj jest zobrazowany, może wyglądać różnie. Tych sesji może być wiele, odsłon również. Tu są podane tak do 3, ale ich mogą być setki, tak? Mogą być tysiące interakcji użytkownika z naszą stroną. Szczególnie jeśli w jej obrębie robi jakiś research, czy jest na Facebooku. Facebook ma na pewno wiele odsłon, nie sesji. Bo teraz sesją, jeśli wykonuję częściej odsłony jak 30 minut, no to może być na jedną sesję załóżmy 100 odsłon, jeśli 100 dokonałem kliknięć. Ale jeśli to są różne dni, czyli na przykład ten ostatni schemat na samym dole, jeśli ja wszedłem w poniedziałek, to powiedzmy jest pierwsza tutaj sesja. Wszedłem we wtorek, jest druga sesja, to jest załóżmy środa. Czwartek dałem sesja w nawiasie kliknięcie, czyli na przykład wszedłem z systemu Google Ads i na przykład ostatniego dnia, to jest niedziela, też wszedłem w jakąś sesję. Czyli jeśli wchodzę w innych odstępach czasu, w innych nawet dniach, a system jest mnie w stanie rozpoznać jako jednego użytkownika, najczęściej to się odbywa po plikach cookies, chociaż po niektórych systemach po zalogowaniu do systemu, to on jest w stanie mnie zidentyfikować jako jedna osoba. Ale problem pojawia się, jeśli ja na przykład w pracy wejdę sobie na stronę internetową, później w drodze do domu wejdę z urządzenia mobilnego, a w domu wejdę jeszcze raz i dokonam na przykład transakcji na ostatnim etapie. I wiele systemów w tym momencie się gubi, czyli widzą mnie jako jedną osobę, ja jestem jedną osobą, ale te systemy widzą mnie jako trzech różnych użytkowników. I w tym momencie mamy niedokładne dane, bo jedną osobę on widzi jako trzy osoby, tak? Tu jest swego rodzaju błąd. I Google wprowadził coś takiego, co się nazywa Google Signal, czyli to też o tym ostatnio mówiłem, na podstawie różnych informacji, jakie o nas posiada, innych jak cookies, tak, no bo tutaj one już zostały zgubione, próbuje nas zmeczować jako tego jednego użytkownika. I wtedy w raportach jest, że tak powiem, jeden ten poziom, a nie trzy poziomy, które tutaj są zobrazowane. Jeszcze jedna rzecz. Czym się różnią sesje od kliknięć? Na przykład w Google Analytics pobierane są dane z systemu Google Ads do Analyticsa i mogą być rozbieżności między ilością sesji a kliknięciami. I to wynika z systemu jakby pomiarowania w tych urządzeniach. Kliknięcia są liczone bezpośrednio z systemu reklamowego przez GetSlit i one mówią po prostu, że ktoś kliknął. Ale jeśli sesja była bardzo krótka i on wszedł na stronę i od razu wyszedł, czy to był bot, to może być tak, że w Analyticsie w ogóle nie będzie nawet tej sesji odznaczonej, bo na przykład nie zdążył się wczytać nawet kod, na przykład, który wywołuje Analyticsa, nie? To było takie milisekunda na przykład.
Z drugiej strony może być więcej sesji dla tego samego użytkownika, dla tej samej interakcji, a mniej kliknięć. I to może oznaczać to, że ktoś na przykład w kilku oknach otworzył sobie naszą stronę, czy może być na przykład więcej kliknięć od sesji, właśnie, że ktoś na przykład kilka razy kliknął, a system na przykład to pomiarował jako jedną sesję. Także no tu różnice mogą być. To trzeba wiedzieć, że <clears throat> te różnice wynikają ze sposobu jakby liczenia sesji, a kliknięciami. Kolejną najważniejszą rzeczą, która teraz jest w ogóle kluczowa w nowym systemie GA4, to są zdarzenia. GA4 jest w całości praktycznie oparta o zdarzenia i tutaj możecie zobaczyć na tabelce, jak wygląda ta różnica dla kilku przykładowych jakby takich metryk. W Universal Analytics mieliśmy sesję, w GA4 to są zdarzenia. W Universalu, czyli w tym takim Analyticsie standardowym, zdarzenia i zdarzenia w GA4 to jest powiedzmy to samo, z tym, że w GA4 łatwiej je skonfigurujemy. W Universalu na przykład te informacje społecznościowe, odpowiednio w GA4 to są również zdarzenia. Transakcje, czy wszystkie informacje o e-commerce w GA4 to są zdarzenia. W skrócie, to co pokazywałem na poprzednim slajdzie, użytkowników dalej mamy, ale sesje, odsłony, to wszystko teraz zostało zamienione na zdarzenia. Daje to analityce olbrzymie możliwości w konfigurowaniu i jeśli ktoś już zaczyna pracować w GA4, to ma naprawdę bardzo duże spektrum możliwości, jeśli chodzi o obracanie się w obszarze tych zdarzeń. To jest taka, że tak powiem, największa, największa zmiana. Oprócz tego, że GA4 ma lepiej właśnie współpracować w analizie zachowań użytkowników, tak aby móc ich lepiej powiązać i rozpoznawać. Ale same te zdarzenia mogą być wywoływane w różny sposób. Sesja, czyli wczytanie jakby okna przeglądarki, może być zdarzeniem. Ilość na przykład wczytanych tych okien może być zdarzeniem. Czas może być zdarzeniem. Wysłanie zapytania, wywołanie jakiegoś elementu na stronie internetowej, kliknięcie, to wszystko, scrollowanie, zaznaczanie tekstu, to wszystko można opomiarować jako zdarzenie. W przypadku Universala mamy jeszcze coś takiego jak atrybuty tych zdarzeń. Żeby je skonfigurować, musimy podać etykietę, kategorię i działanie, ale to są tylko nazwy, które pomagają nam w przygotowaniu celów. Czyli my mamy wiele zdarzeń w obrębie naszej witryny, GA4 ma wiele, w ogóle wszystko jest jakby zdarzeniem w GA4, to w Universalu musimy skonfigurować te zdarzenia.
W GA4 też konfigurujemy je oczywiście, ale jest bardzo wiele ich wbudowanych, czy same jakby nazewnictwo niektórych rzeczy z Universala to są zdarzenia w GA4, żeby nie zrobić tu masła maślanego o zdarzeniach, bo ich jest wiele. Tak już mamy te zdarzenia, to na ich podstawie konfigurujemy cele. I w ogóle cele same w sobie to jest jakby fundamentalny element wszystkich działań przedsiębiorstwa. Dobrze jest zacząć analizę jakby przygotowania celów od wywiadu z przedsiębiorstwem, czyli zapytanie o cele na różnych poziomach takich strategicznych w firmie, czyli jakie są cele sprzedażowe, czy mają określone cele marketingowe. Tego mogą nie mieć, bo czasami jest tak, że jak przedsiębiorstwo ma swoje cele sprzedażowe, no to my pod to jakby proponujemy cele marketingowe na podstawie powiedzmy naszych analiz, estymacji, które prowadzimy. Ale to też mogą być cele na przykład wizerunkowe, czy cele związane z komunikacją marketingową. I dlaczego o tym mówię? Bo jeśli mówimy o celach czy o konwersji, można tu w pewien sposób postawić tutaj między nimi znak równości, to większość przedsiębiorców myśli, że czy uważa, że cele to jest sprzedaż i koniec, tak? Zapytamy się, na czym państwu zależy, na kasie, na zwiększaniu przychodu i najczęściej firmy głównie na tym się koncentrują, a należy pamiętać, że to jest dosyć niepoprawne myślenie. Bym powiedział nawet, że to jest błąd i należy opomiarować czy zwracać uwagę również na inne rzeczy, jak na przykład koszt kliknięcia w Google, wskaźniki różnego rodzaju, CTR, ROAS, ROI. <clears throat> Oprócz tego możemy mierzyć przecież zaangażowanie użytkowników w social mediach, czy podzielić te konwersje na te takie z poziomu mikro i makro, czyli makro te najważniejsze, oczywiście sprzedaż ok, ale co prowadzi do tej sprzedaży? Może budujemy jakieś lejki, czyli na przykład zapis na newsletter może być takim celem, który chcemy mierzyć. Więc jak my mamy to określone, to wtedy na tej podstawie budujemy nasze konwersje i dobrze jest konwersjom przypisywać też wartości, czyli dawać im określoną wartość. W przypadku e-commerce'u to jest oczywiście prostsze, ponieważ to jest taki jakby najprostszy model do analizy też, no bo każdy koszyk ma swoją wartość, ma produkty, które tam dodaliśmy i możemy robić na tej podstawie różne operacje. Gorzej jest z na przykład przypisaniem wartości do połączenia telefonicznego wysłanego newslettera, ale to też możemy zrobić licząc na przykład to po lifetime value, bo to już najczęściej są jacyś klienci, powiedzmy, którzy dłużej z nami zostają. Także z celów powstają konwersje i takim najważniejszym jakby wskaźnikiem konwersji, czy jednym z najważniejszych, jest jego współczynnik. I tutaj macie przedstawione to w formie takiego lejka, czyli należy przyjąć, że cały ruch, który my prowadzimy na stronę z kampanii płatnych, z pozycjonowania stron czy social mediów, przechodzi przez lejek, takie wąskie gardło.
I tym wąskim gardłem jest nasza oferta, to są elementy UX-owe, to jest nasza witryna. Ale też należy pamiętać o intencjach użytkowników. Nie każdy, który wchodzi na naszą stronę, użytkownik, ma tą intencję, żeby przy tej pierwszej interakcji od razu dokonać konwersji. Należy też pamiętać, że te systemy gubią się i często ten współczynnik konwersji jest wyższy, ponieważ systemy mogą nas rozpoznać na przykład jako kilku różnych użytkowników, ale nawet przekładając go na sesję, czyli bezpośrednio na przykład ruch w naszej witrynie, no to wiadomo, że użytkownik musi przed dokonaniem, to jest tak z cyklu EBK, że tak powiem, wzięte, zanim dokona u nas konwersji, musi się zapoznać z informacjami o konkurencji, porównać sobie oferty, przeczytać opinie o nas, także ten proces, chcąc nie chcąc, trochę trwa. No i tutaj powstaje w ten sposób ten wskaźnik właśnie konwersji. Tutaj na kolejnym slajdzie przedstawiłem różne lejki, jak one mogą wyglądać. Wiecie co, generalnie te lejki mogą przyjmować różne kształty w zależności od współczynnika konwersji, jaki jest. Ideałem jest 100%, tak? Czyli wtedy mamy prostokąt, który przy tej samej podłożu, te podłoże powiedzmy, że to jest ilość sesji ruchu na naszej witrynie. U dołu ile mamy zamówień na przykład w naszym e-commerce, telefonów czy innych konwersji, które mierzymy. To jest ich ilość. Jeśli ilość konwersji jest równa ilości sesji, no to mamy wtedy współczynnik konwersji równy 100%. Że tak powiem, ideał, do którego nigdy nie dojdziemy. Jeśli to jest 50%, to powiedzmy na 100 sesji mamy 50 zamówień. Jeśli to jest 1%, to na 100 sesji mamy jedno zamówienie. I dlaczego tak się dzieje? Dlaczego są różne te wskaźniki konwersji? Ja najczęściej przy założeniu, że źródła ruchu są super zoptymalizowane, czyli nasze kampanie są prowadzone wzorcowo, nie mamy się o co tam przyczepić, czyli zakładamy, że te podłoże jest ok, czyli ruch jest dobrze generowany na witrynę, to skąd wynikają te różnice? One wynikają, że tak powiem, z takiego obszaru marketing mixu, może inaczej to ujmę jakoś w słowa, że marketing mix może mieć wpływ jakby na współczynnik konwersji, czyli takie elementy jak dystrybucja, czyli nasza witryna internetowa, jeśli ona będzie zawierać sama w sobie błędy, jeśli ja nie będę mógł dokonać tej transakcji, ona będzie mi utrudniona, a ja nie będę miał jakiejś bardzo silnej motywacji, żeby zacisnąć zęby i przeklikać się przez ten serwis po trupach, że tak powiem, dojść do tego celu, to ja wyjdę z witryny i dlatego tutaj ten UX ma olbrzymie znaczenie na kształtowanie tego lejka.
Druga rzecz to jest oferta sprzedaży i na nią przekłada się produkt i cena. Czyli jeśli ja wejdę na tą stronę, UX jest wycackany, źródła ruchu są wycackane, a dalej tych konwersji nie ma, to trzeba się przyjrzeć właśnie ofercie sprzedaży, czy produkt jest odpowiednio wyeksponowany i czy jego cena jest odpowiednia, bo cena mocno wpływa na popyt, więc jeśli ta cena będzie wysoka, to współczynnik konwersji będzie miał, czy ten lejek będzie miał bardziej taki kształt szpiczasty, jeśli ta cena będzie dostępna, to będzie bliższy tego kształtu prostokąta. Ale mamy też inne współczynniki. Do najważniejszych współczynników, które analizujemy, jest oczywiście współczynnik konwersji, o którym teraz powiedziałem, ale mamy też CTR, czyli wskaźnik jakby klikalności, mamy współczynnik odrzuceń, procent wyjść, czy ROAS i ROI. Każdy z tych współczynników może przyjmować różne kształty w zależności i już wpływ na ten spód jakby tego kształtu mają wpływ różne czynniki. Na przykład w CTR-ze to jest wskaźnik, który informuje nas o ilości kliknięć do ilości wyświetleń, będzie miał na przykład wpływ treści reklam, które są komponowane przez specjalistów. Poszczególne te wskaźniki omówię teraz, czyli ROAS i ROI są powszechnie używane w analityce internetowej. To są najważniejsze wskaźniki, które powinny interesować przedsiębiorstwo. ROAS to jest kluczowy wskaźnik, który interesuje nas jako marketingowców i on mówi nam o tym, jaki był procentowy przychód z reklamy w stosunku do kosztu. I on przyjmuje wartość procentową, czyli jeśli moja kampania wygenerowała powiedzmy 100 zł przychodu przy 10 zł kosztu, to ROAS wynosi 1000%. Natomiast ROI jest dokładniejszy i my w obszarze takiej analityki internetowej, czy prowadząc działania reklamowe, rzadko liczymy ten ROI. On jest najczęściej, jeśli w ogóle jest liczony, to jest liczony przez nas w dłuższych odstępach czasu, powiedzmy w okresie miesięcznym czy dłuższym, ponieważ to musimy znać wszystkie koszty, nie tylko reklam, czyli koszty produkcji, marże, a także inne koszty, jakie ponosi przedsiębiorstwo. Na przykład jeśli badamy taki ROI dla całej firmy, no to to są też koszty pracowników, biura, księgowości, wszystkie koszty, jakie są. Mi akurat księgowa liczy wszystkie koszty, także jestem w stanie sobie taki ROI policzyć. Do tych kosztów muszę tylko dołożyć sobie takie jakby koszty marketingowe, ale jeśli wszystko jest na fakturach, no to wtedy na przykład księgowość może taki jakby bilans nam sporządzić i my na tej podstawie możemy sobie obliczyć ROI. I ROI jest jakąś tam wartością jakby opłacalności całego biznesu, ROAS opłacalności samej kampanii.
Jeśli my znamy te wskaźniki, czyli współczynnik konwersji i znamy nasz wskaźnik CTR, czyli wskaźnik klikalności reklamy, to jesteśmy w stanie zbudować takie jakby piramidy, czy też jak ją odwrócimy, to będzie taki lejek konwersji albo piramida konwersji. Jeśli wiemy, z ilu wyświetleń dojdzie do ilu kliknięć, to jesteśmy w stanie zaprognozować, na przykład znając współczynnik konwersji, do ilu dojdzie zamówień. Tak czy inaczej należy pamiętać, że jeśli będziemy poprawiać te wskaźniki CTR i współczynnik konwersji, to do każdego wyświetlenia naszej reklamy będziemy generować więcej zamówień. Jednak sprawa się trochę komplikuje, jeśli prowadzimy działania w wielu różnych mediach, ponieważ ten ruch, można powiedzieć, że źródła ruchu nam się nakładają, czyli jeden użytkownik może wejść na nasz serwis z różnych kanałów. Możemy prowadzić działania właśnie w social mediach, w SEO, w kampaniach płatnych i zanim osoba dokona konwersji, będzie migrować między różnymi źródłami, zanim finalnie u nas skonwertuje. I tutaj te okręgi pokazują nam różne źródła ruchu, czyli na przykład to jest ten okrąg, możemy przyjąć, że to są kampanie płatne, to jest social media, to jest SEO, to jest ruch płatny i ten obszar tutaj najciemniejszy to są użytkownicy, którzy weszli w interakcję z naszą witryną ze wszystkich tych źródeł. Także one się nam zawsze pokrywają i tutaj znowu po lewej stronie mamy różne przykłady, jak to może wyglądać w jakiejś, powiedzmy, witrynie, czyli tutaj jest użytkownik wszedł na stronę dwa razy, wszedł z bezpłatnych, później bezpośrednio, wchodził z płatnych. Generalnie te ścieżki mogą być bardzo długie. Tutaj akurat podałem takie krótkie do trzech jakby interakcji, ale one mogą mieć dziesiątki interakcji, czyli tutaj w tym obszarze również analizujemy dane i to się nazywa modelowanie atrybucji. Czym jest sama atrybucja? Atrybucja nam mówi o tym, kiedy na danego użytkownika przydzielana jest wartość konwersji. W skrócie, zobaczcie ten last click, to stosuje Analytics. Ten w lewym górnym rogu stosuje Analytics, czyli ja wszedłem sobie, załóżmy, z kampanii display na YouTubie na stronę internetową, później wszedłem na stronę SEO, następnie wszedłem z social mediów i jeszcze raz wszedłem z social mediów i zrobiłem zamówienie. Analytics pokaże, że social media sprzedają, ale powiedzmy te pozostałe źródła już nie sprzedają. Czyli ja wychodzę z założenia, że Facebook jest najlepszy, tam inwestuję pieniądze, na pozostałych źródłach, na przykład na YouTube, nie inwestuję nic i mi sprzedaż spada. No i dlaczego tak się dzieje? Przecież inwestuję w Facebooka, Analytics mi pokazuje, że Facebook najlepiej sprzedaje, a mi sprzedaż spada. Dlatego, że zapomniałem o tym źródle, które otwiera mi w ogóle użytkownika, czyli o YouTubie. Ja to tak hipotetycznie podaję. I mamy w Analyticsie możliwość sprawdzenia tego, czyli tych źródeł ruchu, tego sposobu nakładania się, to wszystko są screeny z Google Analytics, możemy to sprawdzić. I mamy też takie gotowe modele i możemy porównać dane z różnych modeli. I wtedy na przykład jak weźmiemy first click, to nam się okaże, że YouTube ma załóżmy 100% udziału w konwersji, a Facebook w ogóle nie sprzedaje. No to to już jest jakaś informacja. Ok, możemy wziąć kolejny jakby model atrybucji, na przykład linearny, rozłożyć to sobie równomiernie, zobaczyć, jaki wpływ jest, gdy dla każdego źródła damy porówno. I taki model, jak ja stosuję na przykład w Google Ads i wy wejdziecie na konto, to możecie zobaczyć, że załóżmy w obrębie Google'a to będą kampanie, czyli jedna kampania generuje 0,25, druga 0,25, trzecia 0, załóżmy 75, w skrócie są ułamki i one wynikają z tego, że ta jedna konwersja, to jedno zamówienie zostało w jakichś proporcjach podzielone po różnych źródłach. W Analytics standardowym nie zmienimy tego modelu atrybucji. On jest zawsze last click, ale nie bezpośrednie, czyli jeśli ktoś na przykład wszedł na Facebooka, wyszedł ze strony, wszedł bezpośrednio, wpisał z palca naszą stronę i złożył zamówienie, to system przypisze całą konwersję 1 do Facebooka, nie będzie pisał direct. Direct jest jakby pomijany. Jeśli system jest w stanie rozpoznać, co było przed directem, to daje to, co było przed directem. I są inne, jest na przykład pozycji i tu ustalamy proporcje, ile ma być dla pierwszej i ostatniej, a ile dla tych środkowych. To jest swego czasu, to był najczęściej stosowany przeze mnie model. Mamy rozkładu czasowego, czyli to rośnie z czasem i mamy data driven. To jest w ogóle rewolucyjny sposób liczenia konwersji. On jest oparty o różnego rodzaju algorytmy w zależności od systemu analitycznego i można przyjąć, że tutaj to jest liczone z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, modeli sztucznej inteligencji. I on jest najlepszy, najpopularniejszy w przypadku na przykład Google Ads teraz. On jest włączony defaultowo na wszystkich kontach, czyli jeśli użytkownik teraz sam nie zmieni modelu atrybucji, to on automatycznie przejdzie na data driven. Żeby data driven w ogóle było włączone, musi być dużo konwersji. I o ile kiedyś to był taki best practice specjalistów i to podnosiło znacznie efektywność kampanii, no to teraz o dziwo Google sam to wprowadza na swoich kontach. Już przechodzimy do ostatnich elementów jakby związanych ze współczynnikami. Są dwa jeszcze takie ważne, one już dotyczą informacji z samej witryny. Z konwersji przechodzimy na zachowanie użytkowników w witrynie. I tutaj możemy mówić o takich dwóch najważniejszych rzeczach, czyli współczynniku odrzuceń i współczynniku wyjść. Współczynnik odrzuceń występuje wówczas, gdy na jednego użytkownika była jedna odsłona i to jest koniec. I wtedy współczynnik odrzuceń wynosi 100% dla tego użytkownika, dla tej sesji, na tej stronie, na której on był. Czyli jaki to może być przykład? Ktoś wchodzi na naszą stronę, Nieważne, jak wiele czasu na niej spędza i wychodzi. I na tym jest koniec. To jest współczynnik odrzuceń. Jeśli są strony typu one page, to one mają oczywiście bardzo duży współczynnik odrzuceń, bo ktoś musiałby kliknąć prawym przyciskiem, powiedzmy odśwież, tak, czy F5, żeby usunąć współczynnik odrzuceń. Jeśli to są one page, to współczynnik odrzuceń jest bliski 100%, w ogóle go się nie analizuje. I w innych przypadkach on jest do poprawy, tak? Czyli generalnie prace nad optymalizacją serwisu mają przyczynić się do zmniejszenia współczynnika odrzuceń, czyli większego zaangażowania użytkownika w witrynie. Natomiast współczynnik wyjść określa nam, ile było wyjść z danej podstrony. Czyli jeśli na przykład współczynnik wyjść jest wysoki dla strony kontakt w firmie usługowej, to jest ok. Jeśli współczynnik wyjść jest wysoki w koszyku czy na stronie thank you page, to jest ok. Natomiast jeśli on odchodzi od średniej dla innych stron, to wymaga <clears throat> już analizy takiej z obszaru na przykład UX-owej. I teraz my, posiadając te wszystkie dane z piramidy czy z lejku konwersji, wiedząc, jaki jest u nas współczynnik odrzuceń, jaki mamy ROAS, czy jaki chcemy mieć, jesteśmy w stanie przygotowywać estymacje z rozkładem właśnie ich w czasie, czyli my przygotowujemy prognozy głównie w oparciu o te dane. Jeśli chodzi jeszcze o samego Analyticsa, to to, co robimy w naszych analizach, to jest segmentacja, czyli te wszystkie dane, które posiadamy o użytkownikach, o źródłach ruchu, o konwersji, o produkcie i zachowaniach na stronie, przekuwamy na budowanie różnych segmentów. I pomaga nam to w lepszym zrozumieniu jakby danych. I zanim w ogóle zaczniemy już nasze analizy, ale to powiem na kolejnym szkoleniu, musimy mieć jakąś właśnie tezę czy jakiś problem, który chcemy rozwiązać i aby dokładnie przeprowadzić właśnie te nasze analizy, budujemy segmenty, ale o segmentach powiem już w przyszłym tygodniu, tak żebyście coś zapamiętali z dzisiejszego spotkania. Także dzięki wielkie za spotkanie i do zobaczenia za tydzień. Bądź na bieżąco ze wszystkimi szkoleniami, jakie mam zamiar przeprowadzić i koniecznie zasubskrybuj ten kanał. Do zobaczenia. Cześć.